Witam widza, dzisiaj sobie zrobimy od dziesięciu złotych do kosy, czyli od takich dwóch dolarków z groszem, czasami będziemy przebijać, czasami nie. I jak to co odcinek z CaseHuga macie do wygrania skiny. Dzisiaj do zgarnięcia są dwa maczki, dziesięć, co trzeba zrobić, łapkę w górę sobie, komentarz, fajnie byście wbili na stronkę z kodem ELzard, link do strony będzie oczywiście w opisie. E, jeżeli lubicie doładowywać i wbijać na takie stronki, to za każde doładowanie za minimum dwa dolary wraz z moim kodem macie aż sześć konkursów. Co doładowanie wbijacie tych konkursów i możecie sprawdzić swoje konta, może uda wam się zgarnąć któregoś z tych skinów. Dodatkowo aktualnie przy doładowaniu jest dwadzieścia procent do każdego doładowania wraz z moim kodem właśnie, e, więc spoko opcja do trzydziestego stycznia. Mnóstwo metod płatności, na start macie jeszcze chyba dwie skrzynki, więc tutaj polecam sobie wpisać mój kodzik, jeżeli ktoś jeszcze nie używał, darmowe. E, są jakieś darmowe skrzyneczki, jak widzicie, e, bonusy generalnie, levelowanie konta, możecie sobie tutaj levelować, wbijać poziom, e, więc bardzo spoko. Są jakieś cashbacki e, bonusowe, dużo ciekawych takich rzeczy. E, a my co? E, evenciki. My dzisiaj przejdziemy od takich niecałych dziesięciu złotych, tam dziesięciu złotych do kostki i spróbujemy tą kostkę zdobyć. Będzie ciężko? Oczywiście, że będzie. Na początku bym zrobił taką szaloną bitwę typu osiem po prostu Lucky Tedów, bym se, nie dziesięć, nie osiem, co ja gadam. osiem Lucky Tedów, albo zrobił tak, tak, lekko tutaj przekroczymy o pięć centów, jednego cobblestone'ika i siedem Lucky Tedów. Na cztery gracz taką większą bitewkę byśmy zaczęli. Myślę, że to nie jest najgorsze zaczęcie. E, I też widzowie, zapraszam was też na inne odcineczki z CaseHuga, bo co odcineczek z CaseHuga możecie wygrywać skineczki u mnie, więc warto swoich sił spró- spróbować. E, I pamiętajcie o trade lineczku, tak, żeby mieć trade link na swoim YouTubie, żebym potem jak wygracie skina, żebym mógł wam po prostu go e, rozdać. Więc warto swoich tutaj sił po prostu próbować. Dobra, my lecimy. Mm, I spróbujemy się z botem Nitro, botem Trollem i bot jakiś Bati. Dobra, lecimy. No, póki co balansowo to wygląda średnio, średnio. Może zaraz tutaj nadrobimy. Jeszcze kilka skrzyneczek do końca jest. No jakby ten Nightwishek poleciał, no, no. Byłby to całkiem, całkiem fajny dropik. Na końcu Cobblestone'ik. No, może on, może jak nie te skrzynki, to Cobblestone'ik odda. No niestety, a to jeszcze Fabosik poleciał. W sumie jak na bitwę za dwa dolary, siedem dolców, to jest naprawdę spoko bitwa. Możemy zrobić coś takiego jeszcze raz, tylko że zrobię to z innych skrzyneczek sobie dać. Że dobierzemy sobie inne skrzynki i też ich tak weźmiemy więcej. Może na przykład milspeki albo te chlebki. Hmm. Dobra, dajmy może po połowę tych i co, połowę tych. O, tak przekroczymy. O tak byśmy zrobili trzy T i trzy T. No, to wygląda całkiem, całkiem. Na cztery graczy sobie tutaj da-, dorzućmy. I dajmy sobie tutaj bocika, bocika e, i bocika. I zobaczymy, co nam tutaj poleci. Zobaczymy, co nam tutaj poleci. Fajnie, jakby oczywiście coś mocniejszego dzisiaj poleciało. Bison Embrago. Embargo, embargo. E, Okej. Nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Te Lazy Bread, no, no spoko nawet oddały. Teraz Milspeki.
O, tak oddają póki co, nie żeby wygrać. Fajnie teraz coś poleciało mocniejszego. O! Mamy to? Nie, dobra, szkoda, bo to była naprawdę fajna bitwa. I to no ponad trzydzieści zniczko by było, no ale cóż, no cóż, nie zawsze, nie zawsze jest pomyśli, zawsze jest pomyśli, więc musimy e, wymyśleć inny sposób. Musimy wymyśleć inny sposób. Czy, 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 czy jaką bitewkę by sobie strzelić? Hmm, może damy sobie dwa Vertigo, albo Vertigo i tego Duck Luck. Duck Luck i Vertigo. Dobra, zróbmy coś takiego, klasyczna e, biteweczka i lecimy. Dodamy sobie tutaj bocika, bocika, bocika. Let's go. O, ale mocny drop mu to poleciał już na start. No, ten bot duck fajnie mu to oddało. I bot nitro, no, to bot duck zgarnął. osiem dolców. Nie no, ład, ładna bitwa, ładna bitwa. Dobra. Teraz takie zróbmy z czegoś innego. No póki co nam coś niezbyt siada dzisiaj. Glowing Fish może dajmy. Cobblestone'a i co? I do tego candy może dwa dropy? Coś takiego. Dobra, coś takiego. Coś takiego. Czy, czy spróbujemy. Pyk, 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 pyk. I lecimy. Nawet ładny drop, nawet ładny dropik. Dobra, te, te dwie skrzynki ja chyba nawet nie testowałem jeszcze nigdy, powiem wam tak szczerze. Eee, te candy dropy, no my ich chyba nie otwieraliśmy. O, o, czyżby? O, i bitwa dobra, zgarnięta bardzo ładnie, mamy pięć dolarków. Dobra, no spróbujmy z tych pięciu dolarków coś zrobić. Może coś fajnego już będzie. Już pięć dolarków już jest dużo lepiej. Wiadomo, mogło tutaj oddać jeszcze lepiej, ale, ale nie najgorzej, ale nie najgorzej. Dobra, pięć dolarków, dajmy sobie to, dajmy sobie to i coś za dwa dolce i co? I tego po prostu byśmy dali. Kaktusa. No, coś takiego, nie najgorzej, nie najgorzej. Cztery osoby, dalej ryzykujemy. Dajmy sobie tutaj e, bociki i spróbujmy naszego farta ponownie. Spróbujmy naszego farta. Ok, U S P Cortex. Całkiem spoko, całkiem spoko dropik. Okej, okej, siada, siada, tylko żeby teraz to utrzymać. Coś nam nie wywinęło. Mamy to? Mamy to. dziesięć dolców, dobra. No, powiem wam, że tutaj jest szansa. Już mamy dziesięć dolców. No, tutaj przy dziesięciu dolarkach już możemy się e, zabawić w coś fajniejszego. Dobra, dajmy może sobie po prostu, nie wiem, trzy takie skrzynki i nawet tego miraża sobie spróbujmy. Coś takiego. Pyk, cztery osóbki. No, trzeba się zaryzykować. No, ta bitwa już będzie mocna, ta bitwa będzie mocna. Pokładam w niej potencjał, pokładam w niej potencjał. Okej, Elite build już na start. No, dobry start. U M P Neo-Noir. No, powiem wam, że to jest run po kosę, to jest run po kosę. I jest to bardzo, ale to bardzo prawdopodobne. Co jest? No, pięćdziesiąt dolców. To już jest naprawdę ładny skin. I tak naprawdę lecimy. Lecimy po koskę. No jakby siadła kosunia dzisiaj, no byłbym zadowolony. Byłbym oczywiście zadowolony.
Mm, może dajmy sobie dwie T. I co? I to. I Santę, co? No jakby nam siadła koseczka, powiem wam, na trzy osoby. No, to jest bitwa o kosę. To jest bitwa o kosę. Lecimy, po prostu lecimy. Fajnie, fajnie jakby było. No, taki drop ok, ale powinien być lepszy, powinien być lepszy, no nie siadł. Nie, kosa, ale nie dla nas. Ale szkoda, no chyba, że to jeszcze jakaś dropnie. Boże, co drop. Level jakiś się wbiliśmy, no ale niestety, no nie siadło, nie siadło dzisiaj. Szkoda, strasznie szkoda na coś. To było tyle, zapraszam do subskrybowania kanału, trzymajcie się widzowie, cześć, cześć.